trzynastego i dwudziestego grudnia podczas kiermaszu entuzjaści rękodzieła mogli zaszaleć wśród stroików, kart świątecznych i masy choinkowych ozdób. Wszystko oczywiście ręcznie wykonane przez podopiecznych warsztatów terapii zajęciowej w Brzostku. Kram ze świątecznymi cudzeńkami stanął obok budynku placówki pod altaną. Wyroby cieszyły się sporym zainteresowaniem, co wszystkich ogromnie cieszyło. Trzeba poświęcić mnóstwo czasu i włożyć wiele serca, aby wykonać wszystkie te ozdoby, które są niepowtarzalne i pozwalają stworzyć wyjątkowy klimat.
Cieszymy się bardzo, że nasze wystawy, kiermasze, ekspozycje już od wielu lat cieszą się tak dużym zainteresowaniem społeczności, nie tylko lokalnej, ale i mamy gości z innych gmin, z innych województw nawet śmiem powiedzieć. Nasza działalność wpisała się już w tradycję tego środowiska. Od dwudziestu prawie lat przygotowujemy ekspozycję, przygotowujemy piękne dzieło artystyczne po to, żeby cieszyło i sprawiało przyjemność mieszkańców Brzostku i nie tylko. Dla naszych podopiecznych jest to szczególnie ważne, jest to wyróżnienie, że prace, które wykonują w ramach rehabilitacji zawodowej, w ramach rehabilitacji społecznej, stanowią w szerokim środowisku pewien symbol i że możemy chociażby w ten sposób łączyć się z innymi osobami. Dla naszych podopiecznych jest to szczególne wyróżnienie i wszyscy staramy się, cały zespół, cała społeczność pracowników i uczestników stara się, żebyśmy z tego zadania wywiązywali się jak najlepiej. Mogliśmy oglądać piękne rzeczy zarówno z naturalnych, zarówno z żywych roślin, jak i również z ceramiki, jak i również z metaloplastyki, a więc różne stroiki, różne gwiazdki betlejemskie, piękne krasnale, które tutaj przystroiły też nasz ogród, stanowią w tym roku wystawę, stanowią kiermasz. Również coś dla ciała, bo przecież przepyszne, lukrowane pierniki też mogliśmy w tym roku konsumować, degustować i nabyć.
Dzięki organizowanym od lat kiermaszom świątecznym warsztaty terapii zajęciowej prezentują dzieła i kunszt podopiecznych, a mieszkańcom dają w ten sposób możliwość nabycia czegoś niepowtarzalnego.
Długo zastanawialiśmy się wspólnie, nawet z księdzem proboszczem, wspólnie z całą społecznością warsztatów, czy w tym roku ten kiermasz się odbędzie, prawda? Ale tak jak już powiedziałam na początku, jesteśmy już tak wpisani w tradycję tego środowiska, że postanowiliśmy zorganizować, zadbaliśmy o dyscyplinę całej oprawy, o bezpieczeństwo i w tym roku no troszeczkę krócej, troszeczkę krócej, dwa miesiące przygotowań, ale myślę, że sprostaliśmy zadaniu.